Drodzy obywatele, słuchajcie, no powiem wam wprost, trzydzieści nowych podatków już jest w drodze do wprowadzenia, ja się nie będę ceregielił, ale jest jedna sprawa. Jak użyjesz kodu Żaba YouTube i obejrzysz ten film do końca, to być może się zastanowię, podatków nie wprowadzimy. A jebać Donalda, essa.
Halo, halo, witam wariaty, P dwa tysiące StatTrak Świrus, to ze mnie jest Świrus ewidentnie, ostatnio taki odcineczek, dzisiaj szybki, nocny, znaczy ten skinek do wygrania, łapka, komentarzyk, subik na kanał, dość do końca, dobijecie elegancko time, jak chcecie tego Świrusa od Świrusa wuja żaby, zgarnąć, brać Instagrama, żaba, podłoga zero dziewięć siedem, link w opisie, jak chcecie skiny na Blika, Paypala, przelewik zamienić, to się odzywajcie elegancko. Dzięki za aktywność mordeczki, Bimber, no kurwa robisz smaka, byczku, robisz smaka. Pozdrawiam Dobrej nocki wszystkim, Kamilowski, Szadowek, Danielo, Prozacko, Gitek, Sigmalin, Buszek, Wędkarz, Krzysiek, Mikowski, Spoilerek, Reni Tank, Pablo po prostu, Kosta V, Simanko, Mega Szkodnik, Bartek B, Onser, Awusito, Kerel, Biała Dusza, dziękuję, mordy, że jesteście, dzięki za wszystko. Boże, Leszek, jak ja kocham te komentarze od ciebie, no nie mam dzisiaj jak przeczytać, mówię. Kurde, znaczy mam, ale jestem po prostu zmęczony. Lecimy sobie z odcineczkiem, jesteśmy oczywiście na casehugu, dzisiaj skrzynka Toxic, ja nie jestem toksyczny, ale Toxic Fucker kiedyś był taki gościu, taki właśnie ostatnio się śmialiśmy, gadaliśmy, gadaliśmy troszeczkę o branży, branży porno w Polsce, która jest branżą bardzo słabą. Ja niestety w tej branży, no niestety dla branży nie zamierzam się angażować bardziej, wtedy może by się troszeczkę ta branża zmieniła. Macie oczywiście dwa konkursy, A W P Content Bridge, jutro dorzucam nowego skinka, obiecuję. I U W P Purple do Depat, dwa skinki macie takie, kod promocyjny oczywiście żaba, ale dwadzieścia procent bonusu do ładowania, punkty te macie, takie te market eventowe, nie eventowe, nas nie ma chwili eventu, ale punkty się tak zbiera, cztery złote na startach, gdzie używacie kodu i możliwość natychmiastowej wpłaty skinami. Uważajcie, no bo teraz niestety kosy spadły, w ogóle to, aha, bo to jest coś takiego, że ten, że widzicie, część, część salda się dostaje, tu można sto procent, coś tam, coś tam, tego, tamtego. Myślałem, że bardziej spadnie ogólnie. Chyba powolutku te ceny wracają skinów, wiecie, ostatnio coś się odjebało, nie trzeba już o tym powtarzać, ale tak to wygląda. Dobra, skrzyneczka Toxic, w ogóle tak, otworzymy sobie ją jeden raz, ale lecimy sobie batelkę na pięćdziesiąt skrzynek Toxic. Teraz lecimy sobie codziennie praktycznie codziennie. O, patrzcie, A W P Content Bridge prawie wypadła. A, w ogóle z ciekawości, właśnie, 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 bo my zobaczymy. Tak spójrzmy sobie, nie wiem w sumie czy ją weźmiemy, nie, weźmiemy jakąś inną skrzynkę. My musimy obczaić, yy, miałem dać ją, bo dam jakąś, no musimy obczaić jakąś skrzynkę z jakimś takim całkiem spoko skinem, żeby potencjalnie móc też z tej batli, żeby on wypadł nam na koronkach czy coś, żeby właśnie był też dla was na giveaway. Dlatego zrobimy szybki taki tutaj przegląd tych skrzynek i zaraz sobie jakoś wybierzemy. Myślę, że od tych za osiem możemy, tutaj mamy za dziesięć, mamy D-Bomba, no i tego workshopa też możemy zmieścić. No i tak, mamy skrzyneczkę Savanna za tutaj osiem złotych, U S P Monster Mashup, M K Chantico Fire, coś tam tutaj jest, Gloczek Snack Attack w M W, Agaczyk Frontside Misty, A W P Nonorka, co mamy tutaj? Dobra, <clears throat> na razie mi się Savanna podoba najbardziej. Insektor, też jest parę spoko skinów.
A dobra, bierzemy tą sawannę, bierzemy tą sawannę w takim razie, ona kosztuje w ogóle osiem złotych, więc jednak od skrzyneczki za osiem ziko będzie, nie za dziesięć czterdzieści. No dobra, coś tam z tego wyniknie. Yy, mamy tutaj Weather White'a, słabo poleciało i lecimy na batelkę i ciśniemy, ciśniemy nocny odcinek. No miałem jechać po wodę, mówiłem w poprzednim filmiku, nie pojechałem, taka zmuła. Niestety, no dwa dni potrzebuję do pełnej regeneracji, nie bierzcie ze mnie przykładu, mówiłem to w poprzednim filmiku, jeszcze dziś wam o tym powiem, historię wam opowiadam jeszcze jak obiecałem, ale nie dzisiaj, dzisiaj nie jestem jeszcze w stanie, bo dużo się działo, dużo fajnych rzeczy, także naprawdę oczekujcie fajnych historii. Dobra, to była skrzynka, pytanie sawanna to była, dobra, pięćdziesiąt sawan na czterech, wjeżdżamy, cztery paczki akurat kosztuje, na czterech, myślę, że w underdogu, albo nie, w standardowym, bo liczę, że koronki nam wypadną, myślę, że taka jedna bitewka na cały odcinek będzie spoko, myślę, że od jutra troszeczkę po-, pokombinujemy też, żeby te materiały też inaczej wyglądały. Coś tutaj poszło nie tak, dajmy stosowe boty, mamy forsa, mamy, nie mamy problemów technicznych, ostatnio były lekkie problemy techniczne przy nagrywaniu właśnie z casehuga, ale dzisiaj już jest spoko, włączamy sobie w ogóle te wszystkie inne kartki pozostałe, żeby nam nie zacinało. I tak to wygląda. W ogóle wariaty, jak kogoś mam ogarniętego, dwieście trzydzieści jeden. Czemu Glock? Aha, bo to jest czerwony, kurde, no właśnie, no właśnie, pytanie zaraz, ale chyba dam tego. Ja zapomniałem, że przecież teraz się strasznie zmieniły ceny skinów na Steamie. Nie wziąłem tego też pod uwagę, bo teraz te wszystkie czerwone skiny, tak zwane foresty, są dużo droższe. No ale dobra, no pamiętam, jeszcze niedawno ten Glock był w giveawayach w ogóle często dawany. Kilka osób pisało w ogóle, sytuacja jest taka wariaty. Kurde, miałem wam wysłać dzisiaj skiny. Przepraszam, wyślę jutro. Przepraszam, że temu się czekać. Obiecuję wam, że wam wyślę jutro wszystkie skinki od przyjaciółmości. Jest tego dużo, nie chce mi się, wiem, żeby mógł. Nie, to jest tak jak wam dupa napiszę, że ja nie odpisywałem, bo byłam zajęta. Chuja prawda, ja też nie odpisuję wam tego, że zajęty jestem, bo nie jestem zajęty, bo ja mam czas, żeby wam odpisać. Ja mam taką zasadę, jeżeli chodzi o skiny, odpisywanie ludziom na Discordzie, to ja sobie po prostu siadam i w jednej chwili to ogarniam i po prostu chcę każdemu odpisać, wszystko chcę, żeby było dobrze, więc ja wam nie odpisuję tego, że nie mam czasu, bo czas mam, więc wam nie powiem, że jestem zajęty czy coś, bo się zdarzało, mi się też zdarzało tak mówić, że jestem zajęty, tylko mu się odpisałem, nie byłem zajęty, mi się kurwa nie chciało. Dziękuję, dobranoc, Frontside dwieście złotych. Już demolka w ogóle. Patrzcie, jaki teraz na tych skrzynkach tanich jest taki handicap przez te czerwone skiny właśnie. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko tutaj wygląda, nie? Yy, będę musiał sobie to obczaić, czy to słyszy te czerwone skiny już się zaktualizowały te ceny. Nie ma jakiejś notki albo ale pominąłem. No ale dobra. Yy, także pamiętajcie, rada to dwuja żaby, specjalisty do spraw kobiecych, który sam sobie nie radzi, ale komuś doradza, to zawsze pomoże. Rewolwer, Lama, Canyon. Dużo tych skinków tutaj jest w ogóle fajnych czerwonych. No nie wiem, co bym dał. Frontside Misty bym dał, bo on jest bardzo ładny skinek. osiem osiemdziesiąt. Guerrilla. Przewaga jest ogromna. Myślę, że wszystko się w tym battlu może wydarzyć. Może wypaść jakaś koronka, która może tu mocno namieszać. Ale zobaczymy, zobaczymy. dwieście złotych, Akaczyk, Orbit. No te ceny są niesamowite teraz. Ja muszę sobie w ogóle wejść jutro, zobaczyć rynek Steam, bo jak mówię, sprzedałem te skinki. Wszystkie czerwone skinki, które sprzedałem, wystawiłem. No Boże, <laughs> które wystawiłem, sprzedałem, sprzedały. Siadałem je tam po najniższej cenie. Pierwszy raz w ogóle na rynku Steam chyba od pięciu czy sześciu lat cokolwiek sprzedawałem. Ja nie wystawałem, wystawiałem tam, bo tam było trzeba coś tam sprzedać na koncie Steam, żeby mi odblokowało.
Raz tam miałem coś takiego, nie? Jak wtedy miałem to włamanie. Tak to nigdy nie sprzedawałem nic na Steamie, nie jestem zwolennikiem sprzedawania na Steamie. No ale po prostu wiedziałem, że na tym jestem w stanie zarobić, jak to dobrze rozegram, jak teraz troszkę poczekam, po prostu ceny się ustabilizują, sobie kupię jakieś skinki, sobie sprzedam je na krypto, coś tam wam dam na giveawaye, każdy będzie zadowolony, krypto troszeczkę wzrosło. Bardzo fajne, fajnie jest wariaty mieć kryptowaluty, jak sobie na przykład wydajecie ileś tam kasy w weekend i sobie potem widzicie, że one wzrosły, to wam się praktycznie imprezując <laughs> zwrócił, zwrócił wam się wyjazd imprezowy, nie wiadomo jak to wygląda, this is how it look like. Coś wziąć za robotę, kurwa, muszę go kompa kupić. Yy, miałem tam mamuśka ogarnąć jedną rzecz jeszcze, yy, bo sytuacja tak wygląda, że na stronie, której kupuję, nie można płacić gotówką, yy, a ja jestem zwolennikiem płacenia gotówką i wszędzie, gdzie mogę, płacę gotówką. Na koncie przecież też mam pieniądze, bo są sytuacje, gdzie można tylko kartą płacić, wiadomo, ale nie jestem zwolennikiem trzymania jakby kasy na koncie z wielu przyczyn, wielu sytuacji. Zawsze wszystko wolę, jak jest, jak, jak, jak się ma nad czymś, nie lubię, jak nie mam nad czymś pełni kontroli, nie? Dlatego też jestem osobą, która bardzo sobie ceni samotność, bardzo sobie ceni wszystko, nad czym ma kontrolę. Są sytuacje już oczywiście, których nie da się kontrolować wszystkich, no bo się nie da skontrolować tego, że na przykład meteoryt może pierdolnąć, nie? Czy nie wiem, czy kurwa, że coś się stanie nieoczekiwanego, dużo się rzeczy nieoczekiwanych w życiu dzieje, ale czasem są fajne rzeczy nieoczekiwane. Ja lubię, jak się dzieją rzeczy nieoczekiwane. Yy, takie nieoczekiwane, śmieszne akcje wam pewnie jutro wam opowiem. Jedna zajebista historia na pewno będzie. No myślę, że za dwie, trzy historie się znajdą ogólnie, nie? Yy, coś tam się odpierdzielało, coś tam się działo, wujo Żaba wam poopowiada. Bazyliszek za dwieście złotych, ależ tu będzie w ogóle demolka w tym battlu, my tu z dwa kółka wyjmiemy, powiem wam, że hit, prawie dwa koła to jest do wyjęcia. Także są skinki, no ja zobaczę, nie chcę już dawać skinów Factory New na giveawaye, mimo wszystko, chociaż one cenowo chyba stoją akurat pod kątem tych, znaczy te ceny, te skiny Factory New nie spadły ich ceny, one już chyba tak zostaną, albo nie wiem, na pewno w każdym razie będzie, będą trwałe zmiany na rynku przez to, że weszły po prostu, weszło coś, co już będzie z nami, tak, no bo to co innego jest, jak się rynek psuje przez jakieś tam różne rzeczy, nie wiem, sytuacje, jakieś tam farmienia i tak dalej, bo też kiedyś w ogóle jakiś bóg był z jakimś takim skinem, pamiętam za grosze, który kosztował kilkaset złotych, to były jakieś sytuacje, ktoś tam wprowadza jakieś skiny w rynek, czy sztucznie boostuje ceny, to wtedy jest tymczasowe, ale jeżeli coś jest wprowadzone, jak te kontrakty na kosy, chyba że to usuną, ale wątpię, to żeby na pewno nie miało, na pewno go nie zrobią, nie, bo by sobie szyli w kolano, no to już po prostu jakieś tam anomalie cenowe na stałe będą. dwa tysiące jeden złotych pięćdziesiąt sześć groszy. Tak sobie z ciekawości sprawdzimy. Dajcie w ogóle znaka, którego z tych skinów chcielibyście właśnie na giveawaya, tutaj na wpłaty na casehuga. Bardzo mało osób wpłaca, bardzo duże szanse dla Was na wygraną. Ja sobie sprawdzę. Tak sobie jeszcze na szybko przeglądzik zrobimy. Myślę, że ja bym dał, nie, bo to są giveawaye, ja chcę po prostu tutaj. Ja myślę, że bym dał, no czekajcie, niech nam to pokażę, albo tego Glocka, albo tego Akaczyka. No albo po prostu coś pokminimy i jeszcze spróbujemy trafić. To było dzisiaj na tyle. Dzięki mordy, że jesteście. Trzymajcie się, dobrej nocy. Elówka.